P C O stara się być aktywne w każdym przypadku, gdzie wyposażenie optoelektroniczne dla wozów bojowych jest wymagane. W związku z tym, w tym konkretnym przypadku dla lekkiego opancerzonego transportera rozpoznawczego e, zaimplementowaliśmy we współpracy z firmą Kongsberg naszą kamerę Medium Wave pracującą w zakresie trzy do pięciu mikrometra. E, Naszym dążeniem jest, żeby w ramach dostaw seryjnych ta konkretna kamera była dostarczana wraz z tym zdalnie sterowanym modułem uzbrojenia dla wspomnianego wozu LOTR. P C O w obecnej chwili dostarcza nie tylko na rynek polski, ale także odnotowujemy stale rosnący eksport. Największym powodzeniem w chwili obecnej cieszą się lotnicze gogle naszej produkcji P N L trzy, które sprzedajemy nie tylko dla sił zbrojnych, ale także dla wyspecjalizowanych firm, które zajmują się szkoleniem pilotów oraz dla firm zajmujących się pożarnictwem, gaszeniem pożarów przy użyciu śmigłowców. P C O posiada własne zaplecze badawczo-rozwojowe. W tej chwili zatrudniamy około sześciuset pięćdziesięciu osób, z czego połowa to kadra konstruktorska i technologiczna. Natomiast stale posiłkujemy się i współpracujemy z różnego typu instytutami, takimi jak chociażby Politechnika Warszawska czy Wojskowa Akademia Techniczna, szczególnie Instytut Optoelektroniki, również Wojskowy Instytut Techniczny Uzbrojenia, tudzież WITPIS. P C O jest aktywne w różnych obszarach. Nasz, nasz plan sprzedaży złożony jest w pewnej mierze z dostaw indywidualnego wyposażenia żołnierza dla, dla Wojsk Obrony Terytorialnej, dla, dla jednostek specjalnych, dla, dla wojsk lądowych. Natomiast w każdym momencie, w każdym przypadku, kiedy tylko wymagane jest wyposażenie optoelektroniczne dla platform, dla, dla wozów bojowych, tam staramy się znaleźć, z tym wyposażeniem staramy się dostarczać, staramy się współpracować z partnerem. Jeżeli jest to partner zagraniczny, staramy się zaproponować tak zwany lokalny content. W przypadku P C O za każdym razem, kiedy rozwijamy jakiś produkt lub też mamy tylko koncepcję takiego produktu, staramy się dzielić tą koncepcją. Niejednokrotnie jest to koncepcja zawarta na trzech kartkach papieru i konsultujemy to z naszym klientem. Następnie powstaje model, prototyp produktu, który dostarczamy na testy dla, do naszych użytkowników. Następnie posiłkujemy się feedbackiem. Na podstawie tego feedbacku, pozytywnego, negatywnego, wprowadzamy zmiany do produktu i produkty tak naprawdę są stale ulepszane. Nie ma, myślę, w naszej gamie, w naszym asortymencie produktu, który właściwie by się zatrzymał w rozwoju, ponieważ technika, technologia idzie do przodu. Natomiast za każdym razem, za każdym razem staramy się wsłuchiwać w oczekiwania naszych klientów.